Zdrastwujcie bardzo serdecznie do nasza komentatorska seria. Mieliśmy wiele materiałów w międzyczasie, oczywiście dalej mamy kwestię Sławusia, ale dzisiaj, tak dla smaku, Szymek. Moi drodzy, Szymon jest istotą wybitną i tak się składa, że 2 miesiące temu, tak troszkę czasu minęło, nagrał materiał, który powiedzmy, że lekko mnie ruszył do żywego. Nie przedłużając, zapraszam was na materiał pod tytułem Dlaczego intelektualiści nienawidzą kapitalizmu? Zanim cokolwiek rozwiniemy, to wypada zacząć od pryncypiów, a mianowicie od tytułu. Bo wiecie, tak się składa, że mamy tezę ukrytą w tytule, mianowicie Dlaczego intelektualiści nienawidzą kapitalizmu? Niesie ze sobą tezę, że intelektualiści nienawidzą kapitalizmu. Z samego tytułu co możecie wyciągnąć, ależ oczywiście przekaz antyintelektualistyczny. To jest zastanawiające, ponieważ nie jest to tak, że naraz nie ma żadnych intelektualistów kapitalistycznych. Są, tylko jest taki jeden mały drobny problem, nie popierają wersji kapitalizmu by Szymcio. A właściwie, będąc dokładniejszym, by autor, który napisał tekst dla Szymcia, który, z tego co wiadomo, jest korwinistą. Czyli mamy taką najbardziej niszową wersję krańcowego kapitalizmu, która nie za bardzo się lubi z jakimikolwiek przejawiami nauki, intelektualistami bądź też naukowcami. Oraz, przynajmniej według mojej opinii, z logiką jakąkolwiek. Możecie powiedzieć, że to nie jest problem, że lepszy, co się czepiasz. Nie, moi drodzy, to się nazywa analiza zewnętrzna. I to też, wbrew pozorom, będzie nam w przyszłości niedalekiej potrzebne. A zatem, nie przedłużając, bo już 2 minuty, zapraszam do mięsa.
Wielu ludzi, którzy spędzili długie lata na wyższej edukacji, nie potrafi pojąć, dlaczego ktoś, kto nie ukończył studiów i nie spędził połowy życia z nosem w książce, ostatecznie zarabia dużo więcej, mieszka w większym domu i jeździ lepszym samochodem niż osoba, która poświęciła życie na intelektualny rozwój.
Na tym etapie jesteśmy już w stanie rozpoznać typowy szymonkizm, to jest tak zwana teza bez pokrycia, czy jak kto woli, z dupska. I co ciekawe, na niej właśnie będzie opierać się dalsze rozważanie. Zobaczcie, mamy początek przekazu i podstawą tego przekazu jest teza bez jakiegokolwiek pokrycia. Bez uzasadnienia, linków, źródeł, czegokolwiek. Dlaczego tak długo nad tym siedzimy? Z bardzo prostego powodu.
Bo teza źli intelektualiści zazdroszczą wam środków produkcji nie jest niczym nowym, moi drodzy, to już było. I tak się składa, że już w świecie starożytnym, w starożytnym Rzymie barbarzyńcy powoli przejmowali kontrolę. Oczywiście to nie było tak, jak przekazywane jest w książkach do historii w szkołach, że pewnego pięknego dnia przyszedł sobie wódz Odoaker, powiedział: dobra, Rzym jest mój. <laughs> Nie, to był złożony proces, który wymagał wielu przemian, ale jak zapewne się domyślacie, wszystkie były blokowane przez tak zwaną elitę, czyli ekwitów, patrycjuszy, ludzi szeroko wykształconych, piśmiennych, gości, którzy podróżowali, gości, którzy mieli hajsu w bród. I jak myślicie, jaki szedł wtedy przekaz w plebs? Ależ oczywiście taki, że ci źli patrycjusze, ta inteligencja, to tak naprawdę oni udają mądrych, ale tak naprawdę są głupi i zawistni i chcą wam zabrać. To z kolei doprowadziło do tego, że w pewnym momencie mieliśmy tak zwaną izolację, czyli wypływ ludności z miast, aby się osiedlić w tak zwanych willach, które były w pełni samowystarczalne, właśnie z tego powodu, żeby odizolować się od tej złej elity i od rzekomych innych chętnych na twój majątek, co z kolei doprowadziło do ekonomicznej zapaści Rzymu. Szczerze mnie to bawi, ponieważ po latach nic się nie zmieniło. Dalej mamy narrację nakręconą na indywidualizm, na to, że każdy jest kowalem własnego losu, na to, że ci źli intelektualiści. A pośród tego wszystkiego jest przekaz Szymcia, który, przypominam, aspirował do miana kanału popularno-naukowego. I przez wielu, mimo że częstokroć się przyznał, że to nie on, że tak naprawdę ten cały przekaz to są po prostu scriptwriterzy, a on to tylko i wyłącznie czyta, jest postrzegany jako właśnie taki mędrzec, taki intelektualista. I w tym momencie wypadałoby zadać pytanie, czy Szymcio w takim razie też nienawidzi tego złego kapitalizmu?
Nie wiem.
I na tym etapie mam wrażenie, że nikt nie wie z jednego prostego powodu, ponieważ Szymcio wszystko co powie tak naprawdę nie jest jego słowami. Cały przekaz, jaki ładuje w internet, to jest przekaz kogoś innego. I teraz spróbujcie ogarnąć, że prócz jego mordy, prócz jego własności, że tak to powiem, intelektualnej, tutaj nie ma nic z niego.
Nastroje antykapitalistyczne mają tendencję do utrzymywania się, w szczególności wśród intelektualistów i to zarówno wśród myślicieli progresywnych, jak i konserwatywnych.
Powtórzenie tezy bez pokrycia. W tym momencie zaczynam mieć wrażenie, że każdy taki materiał jest tworzony właściwie na jedno kopyto. Mamy taki de jure wstęp, de facto tezę opartą na totalnym wyssaniu z dupska, dżingiel, dżdżyn, dżdżyn, powtórzenie jeszcze raz tego i wielkie rozważania, które tak naprawdę nie imają się nijak tematu, aby na sam koniec podsumować, że tamci są ci źli, my jesteśmy dobrzy, I koniec. Takie spuentowanie, że jesteście zarąbiści, nic nie róbcie, nie musicie nic robić, jesteście super.
Według Zitelmanna wielu intelektualistów zwyczajnie nie potrafi pojąć natury kapitalizmu jako porządku gospodarczego, który wyłania się i ewoluuje w sposób spontaniczny.
Uwaga, mamy tezę, która jest według mojej opinii dosyć ważna. Kapitalizm nie jest w stanie być pojęty przez intelektualistę. Czyli, że co, że jest antyintelektualistyczny? Szuryzmem? Aż tak źle nie ma, ale uwaga, uwaga, zaraz pada teza, że jest on spontaniczny. Ja tylko pragnę przypomnieć, że za teorią chaosu kapitalistycznego stoi Aleksander Dugin, czyli główny propagandysta Kremla. A teraz wróćmy na ziemię, czyli innymi słowy do nauki, ponieważ tak się składa, że jest nauka, która definiuje, jak działa kapitalizm, jak działa socjalizm, jak działa jakikolwiek system socjologiczny, ekonomiczny. I już te nazwy za pomocą przymiotników zdradziłem, czyli chodzi oczywiście o ekonomię oraz socjologię. Możemy oczywiście do tego wszystkiego dokooptować antropologię, ale nie czepiajmy się szczegółów, skupmy się na tym, co mamy. Mianowicie, to zdanie ma przekazać, że kapitalizm jest takim systemem ponad systemem, ponad wszelką nauką, ponad wszelkim pojmowaniem, takim nadsystemem omnipotentnym, który po prostu jest. I jeśli wam to zaczyna tak niuch, niuch, niuch śmierdzieć religią, to macie rację, bo mi też. A jeśli mamy do czynienia z wyznawcą wolnego rynku, który się modli do wspaniałego kapitalizmu, to przepraszam bardzo, ale na tym etapie dialogu nie ma. Naukowcy, którzy zajmują się kapitalizmem, to chociażby Robert Milewski, Paul R. Gregory, Frank Stilwell, Murray N. Rothbard, którego kuce tym bardziej powinny kojarzyć, Małgorzata Zielenkiewicz, Colin Crouch, Terence Casey, Gosta Esping Andersen i wiele innych. A zatem ta teza, jakoby kapitalizm był taką nie do objęcia przez intelektualistów ideą, się troszeczkę wali, prawda?
Inaczej niż socjalizm, kapitalizm to nie tradycja intelektualna narzucona rzeczywistości.
Socjalizm tradycją intelektualną narzuconą większości. Tradycją <laughs> intelektualną. Możemy tego nie robić, już i tak trwa 10 minut, mogę wam nie mówić, jak powstał socjalizm, naprawdę mogę skończyć tylko i wyłącznie na tym, że powstał właśnie ku chwale prymitywizmu, czyli tego naturalnego spojrzenia na świat, jak kiedyś było, że byli jaskiniowcy, dzielili się wszystkim, było zarąbiście.
Mogę? Dziękuję bardzo.
Wolnorynkowy kapitalizm ewoluuje w dużej mierze spontanicznie, oddolnie, a nie w konsekwencji odgórnych dekretów.
Ta, szczególnie jak jakakolwiek korporacja przejmie środki produkcji i w tym momencie zaczyna nimi zarządzać, de facto dusząc mniejsze przedsiębiorstwa, bądź też jakiekolwiek biznesy prywatne. Czy wy też tutaj wyczuwacie jakieś nuty anarchoprymitywizmu, czy to jest tylko i wyłącznie moje osobiste wrażenie, bo ja wcześniej wam mówiłem o socjalizmie? Ponieważ tak jest właśnie w świecie zwierząt, że zwycięzca przejmuje wszystko, rządzi wszystkim niepodzielnie, nikt nie ma prawa ruszyć tego, co jest tego na górze. Panuje ścisły hierarchizm, jeśli jesteś na górze piramidy, no to jesteś zwycięzcą, jeśli jesteś na dole, to nie masz nic i pozostaje ci zrzucić się z rowerka.
Liberalizm ekonomiczny, leżący u podstaw kapitalizmu, zakłada, że regulatorem tego, co jest nagradzane, ma być oddolny mechanizm rynkowy, działający być może chaotycznie, ale też w sposób wolny.
Okej, czyli w tym momencie, gdybyśmy na przykład mieli jakiegokolwiek szaleńca, który by porwał tych wszystkich kapitalistów, takich hardkorowych, kucerii oczywiście, ich mam na myśli, nie takich zwyczajnych gości, którzy mają firmę i po prostu ją prowadzą, i ten szaleniec, decydując kto przeżyje, a kto nie, rzucałby monetą, to rozumiem, że w tym momencie dla tej całej kucerii, tych wszystkich wolnorynkowców domorosłych, to by było fair. No bo przecież decyduje przypadek, tak? Ale wiecie, to jest jeszcze ciekawsze, ponieważ okazuje się, że tak naprawdę, przynajmniej według tego, co słyszeliśmy do teraz, w kapitalizmie nie chodzi o to, czy masz dobre umiejętności, czy umiesz coś, czy potrafisz sprzedać to, co umiesz. Nie, decyduje chaos. I oni na tym etapie to przyznają. Innymi słowy, ta cała gadka dotycząca tego, że jesteś kowalem własnego losu, że twój los w twoich rękach, musisz myśleć, przewidywać, to nie jest funta kłaków warte. A wiecie dlaczego? Ponieważ na początku odrzuciliśmy intelektualizm. A tak się składa, że logika tego wymaga.
Esperanto, opracowane w 1887 roku jako sztuczny język, istnieje już ponad 130 lat, a mimo to nie osiągnęło globalnego sukcesu. Socjalizm jako system wymyślony przez intelektualistów ma pewne cechy charakterystyczne sztucznego języka.
Czyli rozumiecie, socjalizm nie panuje, dlatego ponieważ Esperanto. <laughs> Ja przepraszam, ale jak ja mam to odebrać poważnie? Powiedzcie mi, jak to można odebrać poważnie? I przypominam, że pod tym materiałem jest tona komentarzy, jaki Szymek mądry, jak wymyślił, jakie to jest inteligentne, bo porównał socjalizm do Esperanto. Oczywiście na sam koniec tego cytatu po raz kolejny mamy utrwalenie tezy, że socjalizm jest stworzony przez złych intelektualistów oraz że jest nienaturalny. Bo wiecie, oczywiście to nie jest tak, że poszliśmy naprzód, pewne normy kulturowe, tak samo jak i normy cywilizacyjne się zmieniły przez przestrzeń wieków, między innymi pewne gesty są odbierane jako pozytywne, inne jako negatywne, bądź też pewne wymiany, a nawet stosunki pomiędzy innymi narodami są postrzegane jako coś innego, coś właściwego, w zestawieniu do przeszłości, gdzie byłyby uważane za największy dyshonor. Nie! Rozumiecie, według autora tego tekstu wszystko, ale to wszystko stanęło w miejscu i tylko kapitalizm, który nie jest rozpoznawalny przez naukę, kursuje. Wiecie, mam pewien dysonans, ponieważ z jednej strony wiem, że to nie jest tekst Szymcia. On tego nie zrobił, on tego nie napisał, zrobiła to za niego jakaś tam melepeta. Problem jednak w tym, że ten tekst ujrzał światło dzienne, że Szymcio nie zweryfikował go negatywnie, nie walnął tego scenarzysty przez łeb i nie powiedział, że tu są napisane bzdury. Ponieważ nawet gdybym był takim hardkorowym wolnościowcem, to nie wiem jak wy, ale ja nie chciałbym, żebyście uzasadniali istnienie systemu, który popieram za pomocą jakiegoś esperanto, za pomocą sugestii, że on jest jakimś bóstwem chaotycznym. Ja, gdybym był kapitalistą, życzyłbym sobie na przykład, żebyście przedstawili kluczowe dyskusje na temat kapitalizmu, kluczowych twórców, ojców idei kapitalistycznych, bo w tym momencie to, co robicie, to jest przedstawienie go jako szuri. Odrzucacie umysł, odrzucacie logikę, odrzucacie wszystkie tezy związane z intelektualizmem, cały czas forsując, że one są czymś sztucznym, złym i niepotrzebnym. I na tym moglibyśmy zakończyć, ale wiecie co? Jest jeszcze lepiej! Jedźmy dalej!
Zitelmann zauważa, że wielu intelektualistom wydaje się niesprawiedliwe to, że ktoś, kto nie jest tak dobrze wykształcony i może nawet nie ukończył studiów, w końcu może zarobić więcej pieniędzy, mieć większy majątek. Jest to dla nich wystarczający dowód na to, że system kapitalistyczny nie działa prawidłowo i tworzy niesprawiedliwości, które należy naprawić, na przykład poprzez redystrybucję.
Z jednej strony powtórzenie tezy, czy źli intelektualiści chcą wam zabrać środki produkcji, z drugiej jednak strony mamy rozjechanie narracji kapitalistycznej. Ponieważ skoro mamy narrację, że jesteś kowalem własnego losu, że jeśli sam o siebie nie zadbasz, to nikt o ciebie nie zadba, a to się naraz okazuje, że nie, że to jest chaos, nie możesz przewidzieć rzeczy, które nastąpią, nie możesz się na nie przygotować, ponieważ są chaotyczne.
To w tym momencie mamy jakąś porąbaną wersję stoicyzmu, czyli innymi słowy popieracie tezę, że obojętnie co się stanie, czy zginiecie, czy będziecie żyli w dostatku, czy cokolwiek, to nie jest kwestia, którą możecie kontrolować. Ale ponieważ nie poszliście na uniwersytet, ponieważ nie wybraliście tej drogi intelektualisty, to macie środki produkcji. Czyli przejęliście nad nimi kontrolę i macie problem, że intelektualiści chcą przejąć nad nimi kontrolę w ten sam sposób, w jaki wy. A to wszystko dlatego, ponieważ zarabiacie więcej niż intelektualiści, bo kapitalizm jest chaotyczny, ale wy się przygotowaliście?
Większej głupoty i debilizmu chyba naprawdę to ze świecą szukać.
To się nie trzyma nawet własnego przekazu logicznego. Zresztą zapomniałem, logika nie istnieje, no bo przecież jest przejawem intelektualizmu. Co jej będziemy tutaj szukać, nie?
W swojej książce The Rich and the Super Rich amerykański socjolog Ferdinand Ludenberg dokonuje wymownej obserwacji, że większość kapitalistów z rankingu Fortune 500 można by określić mianem nieobeznanych z kulturą wysoką, a wielu z nich nie zdołało nawet ukończyć szkoły średniej.
No i jesteśmy w domu. Dlaczego takie fikołki? Dlaczego takie zaklinanie rzeczywistości? Ano z tegoż oto powodu. Ponieważ jak inaczej niż chaosem wytłumaczycie, że jest sobie gościu, który ma firmę, a który, tak się składa, jest skończonym kretynem i zarabia gruby hajs. Znaczy, macie dwie drogi, możecie przyznać rzeczywiście, że albo przekazali mu kasę, bądź też firmę jego rodzice, którzy mieli więcej oleju w głowie, albo możecie też powiedzieć, że wybił się dzięki umiejętności jego pracowników. No ale wiecie, musielibyście wtedy przyznać, że to wszystko o tym wyzysku, o tym, że tak naprawdę to prywaciarze czerpią zyski na krwi i pocie pracownika, to jest prawda, a wy tego przecież nie chcecie. Oczywiście moglibyście zaraz powiedzieć, że tak, on się wybił na zysku krwi i potu pracownika, ale przecież to była właściwa wymiana, ponieważ ci pracownicy się zgodzili i wtedy byśmy rozwinęli dyskusję na temat praw pracowniczych, ale przecież można powiedzieć o magicznej sile boskiego chaosu kapitalizmu i mieć to z głowy.
Autor ten sugeruje, że to niesprawiedliwe, by niewykształceni i niewykazujący zainteresowania kulturą wysoką przedsiębiorcy odnosili sukcesy i gromadzili wielkie majątki, podczas gdy dobrze wykształceni i oczytani uczeni akademiccy muszą się zadowolić stosunkowo niewielkimi dochodami.
Tak, to jest niesprawiedliwe i to z jednego prostego powodu. Oczywiście zaraz będziemy mieli całkowicie odmienną narrację, ale tak się składa, że ci naukowcy. I nie, nie chodzi o kulturoznawstwo, historię sztuki, historię feminizmu, czy jakieś tam różne inne kierunki, które tak naprawdę są kierunkami zapychaczami i istnieją przez kapitalizm, ponieważ tak się składa, że na zachodzie szkolnictwo wyższe jest płatne i dlatego opłaca im się robić kierunki, które nie uczą niczego, abyście poszli na studia parę razy. Mowa o nauce sensu stricte, ponieważ tak się składa, że to matematyka, cybernetyka i robotyka doprowadziła człowieka na księżyc, nie Janusz Prywaciarz, który sprzedaje gacie na bazarze. To technika i elektryka doprowadziły do rozwoju samochodów, nie bananek, który zdobył hajs dzięki kopalni diamentów ojca. I tak dalej, i tak dalej. A tak się składa, że ci wszyscy goście, którzy siedzieli nad tym, którzy rozwijali się intelektualnie, którzy wysilali swój umysł, są zazwyczaj nieznani. Żyją, bo żyją, egzystują, bo egzystują. Ktoś może ich rozpozna na ulicy, ktoś może nie. Może sobie dzisiaj zjedzą chleb z masłem, a może jak będzie dobry miesiąc, to nawet i z szynką. Tymczasem Janusz Prywaciarz ma piąte auto w leasingu, po raz któryś jeździ sobie na wakacje w roku, bo może w biurze to już go dawno nie widzieli. I tylko od czasu do czasu sobie chrumknie, jak to jest bardzo poważnym przedsiębiorcą, jak to ciężko pracuje. Ale teraz, ladies and gentlemen, fasten your seatbelts, ponieważ jedziemy jeszcze głębiej w odmęty szaleństwa.
Warto tutaj dodać, że często intelektualiści utożsamiają zdobywanie wiedzy z edukacją akademicką i nauką z książek. Trudno jednak nie zauważyć, że istnieje także inny rodzaj wiedzy zdobywanej na drodze uczenia się niejawnego, mimowolnego, wiedzy znacznie bardziej pierwotnej i często potężniejszej. I jak pokazują badania, to tę drogę do zdobywania wiedzy wybiera większość przedsiębiorców.
Proszę Państwa, tak! Nie dość, że mamy mityczną siłę kapitalizmu chaotyczną, to jeszcze mamy jakichś tam przedsiębiorców, którzy mają secret powera. Mało tego, wychodzi, że książki to was niczego nie nauczą, jebać naukę, bo secret power musisz mieć. Jaki? No tylko przedsiębiorcy wiedzą. Innymi słowy, mamy przedstawienie jakiejś kasty nadludzi, która ma trzecie oko w dupie chyba i dlatego odnosi sukces. A te głupie eksperty, naukowcy próbują ogarnąć swoim ciasnym rozumem, ale nie są w stanie. Powiedzmy sobie wprost, to jest kurwi logikanizm, który jest na dodatek szuryzmem, przynajmniej według mojej opinii, antynaukowym, który tworzy jakąś nadkastę, przy okazji upierdzielając wszystkie działa właśnie w naukowców, intelektualistów. Dlaczego? Ponieważ oni śmią ograniczać przedsiębiorców.
Bo nie zapominajmy, po raz kolejny zostanie nam to powtórzone, że oczywiście socjalizm wymyślili intelektualiści. Moi drodzy, czy jest sens dalej to ciągnąć? Według mojej opinii nie, ponieważ dalej mamy właściwie refren tego, co już było. Natomiast wszystkie takie smaczki z tego, co kojarzę, już się nam zdążyły objawić. Na tym etapie mnie nurtuje tylko jedna rzecz. Dlaczego ten materiał tak właściwie to przeszedł bez echa? Bo jakoś nie widzę innych gości, którzy co jakiś czas komentują działania Szymona, aby się na nim skupili. Nie wiem, może im jakoś umknął, może mają ważniejsze rzeczy do roboty. Na całe szczęście ja go znalazłem. Jednak osobiście uważam, że przedstawienie kapitalizmu jako takiej parareligii chaosu jest takim ciekawym cukieraskiem, który być może w dalszej bądź bliższej chwili Szymkowi wypomnę. A tymczasem to tyle na dziś. Dziękuję wam za obejrzenie tego materiału. Jak zwykle zapraszam was do innych moich materiałów oraz do opisu, ponieważ tam znajdziecie link do mojego maila, link do mojego Patronite. Jeśli chcecie podesłać jakiś temat, zapraszam was bardzo serdecznie na mail. Natomiast jeśli chcecie wesprzeć kanał, aby się dalej rozwijał, abym miał więcej czasu na nagrywanie różnych dziwnych treści podobnych do tego dla was, to w takim razie zapraszam do jego wsparcia. Dołączycie do grona moich wspaniałych patronów, którym z miejsca w tym momencie pragnę podziękować. Dziękuję Leszkowi, Januszowi, Korinie, Szabrownemu Kucykowi oraz Hubertowi. Tymczasem to tyle na dziś, do następnego i hej hej!